Witajcie kochani w kolejnym podsumowaniu projektu Bestiariusz. Za nami weekend z Rapid Respawn Eventem. Stamina prawie tak samo zajechana jak ja, a ilość wbitych bestiarek drastycznie wzrosła. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Idąc za celem wbicia wszystkich mobów z kategorii Human, udałam się na kulty w Carlin, aby dobić Renegade Knighty i Vile Grandmastery. Jeszcze przed Rapidem biłam sobie poziom minus jeden i minus dwa, gdzie dobicie brakujących Knightów poszło sprawnie. Grandmastery natomiast dokończyłam sobie w Rapida, biegając między czterema spotami. Podczas pierwszego dnia Rapid Respawn Eventu był zboostowany obszar Gray Island, a więc stwierdziłam, że to idealny moment, aby wbić Deepling Brawlery. Są to potwory występujące na obszarze, gdzie możemy wykonać quest, aby odblokować drugi stage Deeplingów. Link do spoilera tradycyjnie w opisie. W skrócie jest to mała jaskinia, w której znajdziemy Deepling Workery i w trzech miejscach występujące Deepling Brawlery. Problem z tym spotem jest jednak taki, że pomimo biegania bez Utani Granhura, respawn tych potworów nie wyrabia, a więc wbijanie tysiąca Deepling Brawlerów, gdzie na spocie są tylko trzy sztuki, jest bardzo nużące. Deepling Workery wpadają bardzo szybko, więc nie warto się na nich zbytnio fokusować. A na Brawlery należy poświęcić jakieś trzy i pół godziny biegania w kółko. Po wybraniu tego spota na jeden z pierwszych na Rapidzie, każdy kolejny wydawał się już ultra przyjemny. Następnie zebraliśmy się większą grupą ludzi i udaliśmy się na Earth Library Section, gdzie znajdują się Inkbloby, Cursed Booki i Biting Booki. Biegając tam dość sporą grupą ludzi, dobiłam brakujące trzysta Inkblobów. Cztery godziny zajęło wbicie całej bestiary na Cursed Bookach. Biting Booków wpadło tam najmniej, jednak występują one również na Energy Library, a więc kiedyś je tam dokończę. Wracając do zajazdu psychy w pierwszy dzień, okazało się, że na Damorze ktoś przed Rapidem zrobił Demon Wars World Change i w wieży z Asarakami na Edron na ostatnim piętrze występowały Asarak Lordy i Asarak Prince'y, co spowodowało, że z R P w duo spędziliśmy długi, późny wieczór na wbijaniu tych potworów. Długi, gdyż resp oczywiście nie nadążał i siedzieliśmy tam ponad pięć godzin. No ale żal było przepuścić taką okazję.
Dzień drugi Rapid Respawn Eventu zaczęłam delikatnie i przyjemnie. Wybrałam się do Yalahar, do dzielnicy przemysłowej, aby dobić Craze Beggary. Na pełną bestiarkę na tym miejscu trzeba poświęcić jakieś pięćdziesiąt minut. Następnie udałam się do Kazordoon, do miejsca, gdzie wykonuje się siódmą misję Secret Service Quest, czyli questa na scyzoryk. Występują tutaj dwarfy henchmany. Jednak część zrespionych potworów to summony, które nie naliczają się do bestiariusza, a więc po wybiciu tego większego pomieszczenia najlepiej wyjść piętro wyżej i czekać na pełen resp. Bicie całej bestiarki na rapidzie zajmuje około godzinę. Co by nie było za łatwo tego drugiego dnia, zebraliśmy się czteroosobową grupą wspaniałych i wytrwałych i zaczęliśmy wbijać uzurpery w miejscu respienia się Ancient Lion Knighta. Mechanika tego spota jest taka, że większość mobów znika, podczas gdy ktoś wchodzi na druma, a więc bestiarka tam bywa dość frustrująca. W sobotę zbyt wiele ludzi się tam nie kręciło i udało nam się wbić Usurper Knighty do bestiariusza. Zajęło nam to ponad pięć godzin. Z racji, że Knightów na tym spocie respiło się najwięcej i miały one najwięcej życia, to zapięliśmy na nie czarmy, aby je szybciej zbijać. W niedzielę przez jakiś czas biliśmy w piątkę i dało się odczuć, że bardzo dużo osób chciało odpocząć od Rapida poprzez robienie bossów. Po następnych trzech godzinach do bestiariusza wpadły Usurper Archery i zostało siedemset Warlocków. Niestety zaczął zbliżać się wieczór i natłok ludzi na drumie sprawił, że dobijaliśmy je łącznie przez kolejne cztery godziny. Tak więc jeśli będziecie chcieli wbijać tą bestiarkę, to najlepiej robić to w nocy albo wcześnie z rana. Jednak dzięki wytrwałości i miłej atmosferze udało nam się również dokończyć Usurper Warlocki. Dodatkowo ubiliśmy tam około dwieście Lion Ancient Knightów i spadł nam jeden Lion Spellbook, a więc dodatkowy profit do podziału. Wybraliśmy się również do muzeum w Thais, aby wbić występujące tam kulty. Dostęp do tego miejsca zyskujemy po zrobieniu misji Patron of the Arts w questie Cults of Tibia. Link do spoilera w opisie. Biegając tam w trzy osoby pomiędzy trzema spotami, cała bestiarka zajęła nam niecałe dwie godziny.
Było już dość późno, ale pozostał mi jeszcze jeden mobek z kategorii Human, którego bardzo chciałam dobić podczas tego Rapid Respawn Eventu, czyli Priestess. Udałam się na Goromę na Lich Hell, gdzie przy okazji wpadały jeszcze licze. Priestessy skończyłam, jednak na dokończenie liczy nie wystarczyło już energii. Podsumowując, podczas ostatniego tygodnia udało mi się wbić pięćset trzydzieści charm pointów, co daje mi siedemnaste miejsce w rankingu na Damorze i siedemset siedemdziesiąte piąte miejsce w rankingu na wszystkich światach. I tym samym do skompletowania kategorii Human brakuje już tylko Warlocków i Infernalistów. No i jak na złość Feargate się nie pojawia. Chciałabym podziękować chłopakom za podjęcie się wbijania uzurperów i ekipie na Discordzie, która podtrzymywała nas na duchu w trudniejszych momentach i sprawiała, że miło spędziliśmy ten weekend. A wam jak minął Rapid Respawn Event? Trzymajcie się cieplutko, do następnego.